Prezentuj. Na lewo.
Katyński Apel Pamięci. Członkowie rodzin katyńskich, kombatanci i weterani walk o niepodległość, mieszkańcy Gdyni, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy. Stajemy dziś do apelu pamięci na placu przy kościele Najświętszej Marii Panny, by w 70. rocznicę zbrodni katyńskiej przywołać pamięć naszych rodaków zamordowanych za wierność przysiędze wojskowej złożonej na sztandar z hasłem Bóg, honor i ojczyzna. Składamy dziś hołd żołnierzom, którzy oddali swe życie w walce z sowieckim najeźdźcą o wolną i niepodległą Polskę. Wspominamy też męczeństwo Polaków, ich prześladowania, aresztowania oraz deportacje. Symbolem tego męczeństwa stała się zbrodnia katyńska, dokonana na polskich jeńcach wojennych. Ich męka i śmierć nie były daremne, nie uległy zapomnieniu. Oddali życie w imię miłości do ojczystego domu, w nadziei, że odrodzi się Polska niepodległa, suwerenna i demokratyczna. Do was wołam, obrońcy Kresów Wschodnich Rzeczpospolitej, zdradziecko napadnięci w dniu 17 września 1939 roku przez sowieckiego najeźdźcę. Wzywam żołnierzy Korpusy Ochrony Pogranicza, którzy pierwsi stawili bohaterski opór Armii Czerwonej. Wołam obrońców Lwowa i Grodna, Lidy, Wilna i Równego, bohaterów walk pod Kodziowcami, Szackiem i Wytycznem. Stańcie do apelu!
Wzywam oficerów Wojska Polskiego, żołnierzy Korpusu Ochrony Pogranicza, funkcjonariuszy Policji Państwowej, Straży Więziennej i Straży Granicznej oraz innych organów Państwa Polskiego zamordowanych w Katyniu, Charkowie, Widnoje i Bykowni oraz innych nieznanych dotąd miejscach kaźni. Wołam skazanych bez sądu za to, że byli elitą naszego narodu i przeszkodą na drodze zniewolenia Polski. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Do was wołam, zamordowani przez sowieckich oprawców, generałowie Józefie Konstanty Olszyno-Wilczyński, Stanisławie Hallerze, Leonardzie Skwierski, Leonie Bilewiczu, Aleksandrze Kowalewski, Kazimierzu Orlik-Łukowski, Franciszku Sikorski, Konstanty Plisowski, Piotrze Skuratowiczu, Bronisławie Bohatyrewiczu, Henryku Odrowążu Minkiewiczu, Mieczysławie Smorawiński, admirale Ksawery Czernicki, porucznik Janino Lewandowska. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wzywam ofiary zbrodni katyńskiej związane z Wybrzeżem Gdańskim i całą ziemią kaszubską, którzy poświęciliście życie za wolną i niepodległą Polskę. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wzywam duchownych różnych wyznań, których w Wigilię 1939 roku wywieziono z obozów jenieckich w nieznanym kierunku. Wołam wszystkich duchownych, którzy nie opuścili wiernych i oddali życie za Boga i Polskę. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wzywam więźniów sowieckich katowni na wileńskich Łukiszkach, lwowskich Brygidkach, na moskiewskiej Łubiance i Butyrkach, w Łucku, Równym, Kołomyi, Mińsku oraz wielu innych więzieniach NKWD, którzy zostali skrycie zamordowani oraz pogrzebani w bezimiennych mogiłach. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Do was wołam, deportowani w głąb Związku Sowieckiego i tam zabijani, pracą ponad siły, umierający z głodu, mrozu i chorób. Was wzywam skazani na zesłanie na lodowate pustkowia Syberii oraz rozpalone stepy Kazachstanu, których jedyną winą była miłość do Polski. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Do was zwracam się potomni, pochylając w zadumie i szacunku głowy, by uczcić męczeństwo córek i synów narodu polskiego, którzy do końca pozostali wierni ojczyźnie. Zachowajcie w swych sercach pamięć o ofierze ich życia złożonej na honor i wolność ojczyzny. Niech ich niezłomna postawa będzie drogowskazem dla naszej nauki, pracy i służby dla Rzeczpospolitej. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Kompania! Baczność! Na ramię! Chodź! Do nogi! Chodź! Kompania! Spocznij! Do salwy honorowej strzela! Honuj! Salwą! Chodź! Salwą!
Halt! Salą! Halt! Kompania, spocznij! Kompania! Halt! Na ramię! Broń! Prezentuj! Broń! Na lewo! Patrz!